Cześć, z tej strony Tomek i zapraszam na kolejny odcinek Magii Excela. A dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o nietypowych zastosowaniach zdjęć, między innymi w katalogach i listach wyboru. I od razu Wam powiem, zrobimy właśnie coś takiego, wybierając sobie dany produkt, obok automatycznie zmienia się zdjęcie. No i cóż, inspiracją do tego dzisiejszego odcinka był mój ostatni pobyt na Global Excel Summit w Londynie, a dokładnie ten oto gość, jeżeli go rozpoznajecie, to jest właśnie Shandu. Miałem okazję poznać go osobiście i naprawdę powiem Wam, przesympatyczny, przesympatyczny gość. Między innymi w trakcie swojej prezentacji zrobił taki bardzo fajny trik na wykresach, które tutaj prezentował. W pewnym momencie zamienił punkty na zdjęcia z Lailą Garani. No i to wzbudziło ogromny aplauz. Ja dzisiaj tutaj nie będę wykorzystywał zdjęć Laili, ale pokażę Wam ciekawe triki. Jeżeli jesteś tym zainteresowany, to zapraszam na dzisiejszy odcinek. Dzisiaj będziemy chcieli zrobić taką rzecz, żeby wybierając z listy wyboru dany produkt, żeby automatycznie tutaj w sąsiadującej komórce pojawiło się zdjęcie tego produktu. Czyli zobaczcie, jeżeli sobie tutaj wybieram Alt strzałeczka w dół, pamiętajmy, że jest to bardzo fajny skrót do wywołania listy. Wybieram sobie różowy, wprowadza się zdjęcie. No i teraz tak, jeżeli już zauważyliście, co tutaj mamy, funkcja wyszukaj pionowo. Ja wiem, niektórzy zaraz tutaj się obruszą, ale wiecie co, jeśli działa, korzystajmy, nie obrażajmy się. Oczywiście, jeżeli komuś nie pasuje, możemy zamienić na x wyszukaj albo podaj pozycję i tak dalej, ale tutaj chcę tylko pokazać pewną regułę. Czyli zobaczcie, tak jak pewne wartości, liczby, teksty, możemy też zwracać zdjęcia. No właśnie, tylko jak to zrobić? Otóż tutaj mam jeden arkusz lista, tutaj arkusz baza. I tak od razu przy okazji, tak jak wiele moich plików możecie pobrać ze strony Magia Excela, tam w archiwum spotkań ECR. Ten akurat film będzie miał chyba numer, tak, 97, więc zapraszam, możecie sobie go pobrać. Tym bardziej, że za chwilę będzie makro, więc dla tych, którzy chcieliby z niego skorzystać, to zapraszam. Ok, jak zatem zostało to zrobione? Przejdźmy sobie do arkusza baza i zobaczcie, tutaj mam zwykłą tabelę. O czym świadczy właśnie tutaj pojawia się karta projekt tabeli. Mam nazwy produktów i tutaj mam zdjęcia. Sobie te zdjęcia skasuję i pokażę Wam, w jaki sposób wstawiamy te zdjęcia. Jest to nowa funkcja w Excelu, czyli robimy wstawianie, obrazy i teraz bardzo ważna rzecz. Są tutaj dwie opcje, umieść w komórce i umieść nad komórkami i my tutaj korzystamy z tej opcji umieść w komórce. Okay, ja sobie tutaj kliknę to urządzenie, wybieram katalog i na przykład wybieram teraz ten smartwatch pierwszy, o ile dobrze pamiętam, był chyba ten różowy, tak, i robię wstaw. I zobaczcie, co się stało. To zdjęcie zostaje wstawiane do komórki i jest dopasowane do rozmiaru komórki. Oczywiście nie zmienia proporcji, dopasowuje się do, jakby można powiedzieć, maksymalnego rozmiaru. I automatycznie możemy zrobić też to tutaj w kolejnych komórkach, ale tutaj dla leniwców, ja tutaj nie ukrywam, należę do tego gatunku, nie lubię się przemęczać, no i po to właśnie zostało stworzone VBA. I zobaczcie, staję sobie w tej pozycji, klikam, jest już obrazek, klikam sobie, a tutaj klikam i też zostanie wstawiony obrazek i ostatni pyk. Oczywiście dla jeszcze mega leniwców, no to zaraz powiem, możecie zrobić pętlę i to wszystko w pętli się uzupełni. No to teraz dwa słowa na temat tego magicznego makra, przypisz makro, edycja i zobaczcie, to makro jest tutaj. Uwaga, teraz jeżeli będziecie chcieli korzystać z tego makra, to ja tutaj, to moje makro jest wstawione tutaj na stronie kodowej arkusza, w którym się znajdujemy, czyli w tym wypadku w arkusza baza, ponieważ ważne tutaj jest odwołanie do mi, czyli do samego siebie. I teraz kilka słów, wyłączenie odświeżania, wprowadzenie zmiennej. Zmienna to jest numer aktywnego wiersza i to jest cała funkcja insert picture in cell, czyli wstaw obraz do komórki. Tutaj podajemy w nawiasie dokładny adres. I jeszcze tutaj F1 mamy odwołanie do katalogu, więc gdybyście mieli w jakimś innym katalogu zdjęcia, to możecie sobie to łatwo zmienić. No i tutaj mamy całą ścieżkę. No i słuchajcie, i to jest cała filozofia. Powiem Wam, że ta funkcja wstawiania do komórki naprawdę zdecydowanie ułatwia zarządzanie kartotekami ze zdjęciami, no bo nie, ponieważ między innymi możemy właśnie robić takie triki jak tutaj wykorzystanie funkcji wyszukaj, czy też x wyszukaj. Ok, słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że to Was zainspiruje do ciekawych zastosowań. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli przychodzą Wam jakieś ciekawe pomysły. Ewentualnie, jeżeli macie inne pytania, jak to można rozwijać, to jestem tutaj bardzo, bardzo ciekawy Waszego podejścia. Jeśli Wam ten film się podobał, zapraszam do subskrypcji. Będę też wdzięczny za lajki. One pozwalają temu kanałowi szybciej i szerzej się rozwijać. Jeszcze raz dzięki za dzisiejszy film i zapraszam na kolejne spotkania w Excel Coffee Room. Tomek.